Ten triumf może na dobre odblokować Igę Świątek. Już teraz wiele rywalek może jej zazdrościć. Iga Świątek ma najwięcej triumfów wielkoszlemowych spośród aktywnych tenisistek. Nasza tenisistka ma sześć takich zwycięstw. Kolejna w zestawieniu Naomi Osaka cztery tytuły wielkoszlemowe, Aryna Sabalenka trzy. Wiceliderka światowego rankingu Coco Gauff ma z kolei dwa triumfy w imprezach wielkoszlemowych. Tutaj Świątek nie ma sobie równych. Zwycięstwo w Wimbledonie może ją napędzić na ostatnią część sezonu, gdzie czeka nas między innymi U S Open i rzecz jasna W T A Finals. Polka po zmaganiach w Londynie zajmuje trzecie miejsce w światowym rankingu i do końca sezonu broni ledwie osiemset trzydzieści punktów. Aryna Sabalenka przykładowo ma do obrony pięć tysięcy dwadzieścia pięć punktów, a Coco Gauff trzy tysiące sześćdziesiąt punktów. Nie można wykluczyć, że Świątek zakończy sezon na pierwszym lub drugim miejscu w rankingu. Przed nami niezwykle emocjonujące miesiące, w których główną rolę może odgrywać nasza tenisistka. Obserwuj ten profil po więcej informacji sportowych.